Miejscowość Jedwabne, niedaleko Łomży. Przede mną znajduje się miejsce pamięci. Chodzi dokładnie tutaj o mieszkańców wywiezionych z gminy Jedwabne, wywiezionych na Syberię. Oraz widzimy pomnik poświęcony partyzantce powojennej walczącej z komuną. Tak można byłoby pokrótce powiedzieć to, co tutaj przede mną jest wyeksponowane. Bardzo ładnie to wygląda. To także jest bardzo ciekawy pomnik głaz. Ta tablica jest, można powiedzieć, tragiczna w swej wymowie.